Widz zostawia łapkę w dół. Lutel?
Przybieżeli i go zleje.
Dzień dobry moi drodzy! Święta przyszły trochę wcześniej w tym roku. Tak, to jest ta gra WORLDBOX. Powracamy do tego tytułu, bo akurat wczoraj miała miejsce premiera wczesnego dostępu tej gry na Steamie. I uznałem, że to idealny moment, aby znowu przewidzieć przyszłość. Swoją drogą, jeden z moich filmów z Worldboxa dobija powoli do miliona wyświetleń, więc jeśli jeszcze go nie widzieliście, albo chcecie sobie przypomnieć, to będzie mi bardzo miło, jeśli go obejrzycie i dodatkowo napiszecie tam coś miłego. Fajnie będzie mieć jakiś materiał, który ma milion wyświetleń na kanale. A wiecie, co jest jeszcze fajniejszego? Darmowe gry. Wyobraźcie sobie, że mam do rozdania trzy klucze Steam do Worldboxa, więc jeśli chcecie wziąć udział, wystarczy, że polubicie ten materiał, zasubskrybujecie mój kanał, a w komentarzu napiszecie nazwę gry, czyli WORLDBOX. Mało wam? To co powiecie na puzzle z mapą świata? Jeśli chcecie wygrać taki egzemplarz jak na zdjęciu, wystarczy, że wbijecie na mojego Instagrama, link macie w przypiętym komentarzu, zaobserwujecie mój profil oraz polubicie i skomentujecie to zdjęcie z tymi puzzlami. Konkurs zakończy się w poniedziałek szóstego grudnia o godzinie osiemnastej i wtedy też wrzucę na mojego Instagrama relację z informacją, kto wygrał. W każdym razie w tle widzicie mapę świata, którą pobrałem z oficjalnego Discorda gry WORLDBOX. Przetłumaczyłem tylko nazwy wiosek i królestw na język polski, więc proszę się mnie nie czepiać, że czegoś brakuje. Najważniejsze, że jest Polska, której przywódcą jest Andrzej Duda. Początkowo panował pokój. Wszystkie państwa rozwijały się w swoim tempie. Wydawało się, że nic złego nie może się już stać. Ludzie ciężko pracowali w kopalniach, chodzili do szkoły, zajmowali się roślinami, a nawet pływali statkami. Niestety, w pewnym momencie zaczęły nasilać się problemy na granicy polsko-białoruskiej. Konflikt nasilił się, gdy przy granicy pojawiły się jakieś bałwany, które zaczęły rzucać w Polaków śnieżkami. Wtedy jeszcze pobliskie państwa ruszyły Polsce z pomocą. Sytuacja dość szybko została opanowana. Co mówicie? To nie miała być alternatywna historia? Przepraszam. W międzyczasie na Madagaskarze pojawił się król, szczurzy król, który ściągnął do pomocy bandę małych szczurów. Nieświadomi niczego mieszkańcy zaczęli być zarażani przez te gryzonie. Do historii szczurów jeszcze wrócimy, jednak musicie wiedzieć, że Polacy rzucili się niespodziewanie na Serbię. Okazało się, że mają wojnę z Serbią, Turcją, Egiptem, Libią, Algierią, a także Irlandią. Polacy znajdą wroga wszędzie. Po krótkiej walce Polska zaczęła prawnie zajmować serbskie tereny. Inne państwa nie miały z tym problemu i tym samym Rzeczpospolita zaczęła się rozwijać. Otóż nie! Państwa z Afryki Północnej rozpoczęły wielki marsz w kierunku Polski. Polacy byli mocno klepani. Wszyscy obywatele stawili się do obrony kraju, co nie było dobrym pomysłem, bo nieprzeszkoleni ludzie po dorwaniu się do broni zrobili totalny rozpierdziel. I oto historia o tym, jak Polska przestała istnieć. Dziękuję za uwagę. Niemcy, Szwecja, Białoruś i Ukraina podzieliły się dawnymi terenami Rzeczpospolitej. I tak oto w Europie zapanował pokój. Czego nie można powiedzieć o Ameryce. A raczej Meksyku, w którym ludzie zaczęli atakować się nawzajem z jakiegoś powodu. Część z nich wróciła z Afryki. Do akcji musiały wkroczyć Stany Zjednoczone, które wysłały nawet swoją dumę narodową, olbrzymkę.
Pani jest naprawdę wielka i jeszcze lubi piwo. Akuratna kandydatka na żonę. Pamiętacie szczurzą epidemię? Cóż, wystarczy powiedzieć, że na Madagaskarze nie ma już ludzi. Jak to dobrze, że ta szczurza plaga nie może przenieść się na ląd. O, statki! Czy szczury potrafią sterować statkami? Nie no, nie bądźcie śmieszni. Może jeszcze uznacie, że potrafią gadać. Przecież szczury potrafią pływać, nie potrzebują do tego statków. Troszkę im to zajmie, ale w końcu dopłyną do celu. Niestety Meksykanie dalej z nieznanego powodu wpadali w szał i atakowali wszystko, co się rusza. Amerykanie musieli znowu interweniować. Sytuacja zrobiła się na tyle niebezpieczna, że prezydent Stanów Zjednoczonych postanowił otworzyć na Alasce tajne laboratorium, w którym naukowcy mieli dowiedzieć się, co powoduje szał u Meksykanów. A w Europie dalej panował spokój. Jednak nie na długo, bo z Białorusi w kierunku Niemiec wyruszyły bałwany atakujące wszystko na swojej drodze. Niemcy tym razem musieli wziąć sprawy w swoje ręce, bo nie mieli już Polaków do pomocy. Bałwany ostatecznie zostały pokonane przez Zjednoczone Siły Europejskie. Mieszkańcy Afryki zbierali się przy wodzie, aby bronić terenów przed plagą szczurów, ale te były sprytniejsze od ludzi i zalały cały kontynent. Mieszkańcy zaczęli się zarażać jeden za drugim. Zanim się obejrzeli, byli już na tyle chorzy i wściekli, że zaczęli się atakować. Demokratyczna Republika Konga rozpoczęła nawet wojnę z R P A. Szczury przyglądały się z uśmiechem, jak ludzie mordowali siebie nawzajem. Ostatecznie tereny R P A zostały przyłączone do Demokratycznej Republiki Konga. Niespodziewanie chaos zapanował na całym świecie. Amerykanie byli zmuszeni rozprawić się z Meksykiem, jednak żołnierze po powrocie do kraju zaczęli atakować swoich rodaków. Nawet w Europie byliśmy świadkami wielu wojen. Coraz więcej państw przestawało istnieć. Potężna Rosja zobaczyła w tym okazję do zniszczenia Europy. Na początek zrzuciła kilka bomb atomowych na Ukrainę. Doprowadziło to jednak do powstania wielkiej ogniowej przeszkody, więc w międzyczasie postanowili zaatakować Kazachstan. Wybuch rosyjskich bomb zniszczył nawet Niemcy, przez co największą europejską potęgą stała się Hiszpania. Niestety Kazachstan nie był w stanie przeciwstawić się rosyjskiej sile. Tak samo Mongolia, która została przejęta przez Rosjan siłą. W tym samym czasie w tajnym laboratorium na Alasce doszło do incydentu z udziałem schwytanego Meksykanina, który uciekł i zaczął atakować mieszkańców. Wyglądał jak zombie, ale szybko został pokonany. Swoją drogą, wirus zombie to takie oczywiste. Trzeba to zmienić. W każdym razie Rosjanie wyruszyli w kierunku Europy, przechodząc po polsko-niemieckich szczątkach. Czy to nie dziwne, że ludzie mogący zrzucać bomby atomowe biją się za pomocą łuków? Szczęśliwie Francja odparła pierwszy atak Rosji, a Chiny zajęły Japonię. W Europie na zgliszczach po bombie atomowej osadę założył pewien człowiek, który długo nie pożył. Nie wiem, na co liczył. Plaga szczurów przesuwała się coraz mocniej na północ i zaczęła nawet wchodzić do zniszczonej Europy. Niestety na tym kontynencie żyli już tylko Francuzi i szczury. Na świecie zostało już tylko kilka państw, a najsilniejszymi były Stany Zjednoczone, Rosja oraz Australia. Amerykanie w swym tajnym laboratorium stworzyli doktora Plagi, który miał obronić świat przed rozprzestrzenianiem się szaleńczego wirusa roznoszonego, jak się okazało, przez szczury. Jednak sam doktor nie był w stanie nic zrobić.
Należało stworzyć drużynę superbohaterów. Znaleźli się w niej druid, którego słuchała natura, nekromanta, którego słuchała śmierć, aczkolwiek nie był lubiany wśród mieszkańców i ostatecznie został wygnany i pokonany. Drużyna musi się obejść bez niego. W międzyczasie w Rosji rozpoczęły się bunty. Niektórzy ludzie nie byli zadowoleni z wojen, co doprowadziło do rozpadu państwa na trzy odrębne kraje. Władca Rosji zdenerwował się na swych dawnych obywateli i nasłał na nich ostatnią grupę bałwanów. Wprowadziły one co prawda chwilowy chaos, ale zostały w końcu pokonane. Drużyna superbohaterów okazała się totalnym niewypałem. Ostatnim członkiem miał być niejaki demon, ale zbuntował się od razu po wypuszczeniu. Amerykanie wraz z druidem musieli się go pozbyć. Tymczasem na Madagaskar przybyły cztery tajemnicze pingwiny. Jednak o tym za chwilę, bo po wybuchu bomby atomowej na terenach dawnej Polski osunęła się ziemia i na światło dzienne wyszedł sam smok wawelski. Dopiero teraz świat był w prawdziwym niebezpieczeństwie. Smok zaczął palić wszystko na swej drodze. Dotarł nawet na Grenlandię, gdzie został zaatakowany przez tutejszego bałwana. Po krótkiej walce smok odniósł zwycięstwo. Niespodziewanie na Półwyspie Apenińskim zdesantowali się Amerykanie. Czego szukali w Europie? O to samo można spytać Argentyńczyków, którzy przybyli tu trochę wcześniej. Jesteśmy świadkami kolonizacji Europy przez państwa z obu Ameryk. Jeszcze się o to biją. Obywatele Stanów Zjednoczonych postanowili wypróbować swoją nową broń, czyli kulę do kręgli, ale ta nie była zbyt skuteczna. Mimo wszystko udało im się pokonać Argentyńczyków, ale zaraz po nich pojawili się mieszkańcy państwa Great Cichy, które powstało po rozpadzie Rosji. Ci ludzie postanowili bronić Europy przed najeźdźcami. Chociaż czy aby na pewno o to chodziło, biorąc pod uwagę, że zaczęli zajmować Francję? Najwyraźniej dalej mieli typowo rosyjskie zapędy i chcieli mieć całą Europę dla siebie. Tymczasem w Australii nikt nawet nie słyszał o żadnych szurach, to znaczy szczurach, wojnach czy smokach. Usłyszeli za to o wielkim robaku, który niszczył cały teren nad sobą. Amerykanie uznali, że należy pozbyć się przeciwników próbujących skolonizować Europę. Dlatego zaatakowali całą Amerykę Południową. Pamiętacie pingwiny z Madagaskaru? Pozbyły się szczurów i zajęły całą wyspę. Ciekawe, co kombinują. A Chiny rzuciły się na nowych Rosjan. Kurczak. I to znoszące jajo. Na terenach dawnej Polski? Czy to jakiś symbol? A oto wszystkie państwa, które jeszcze istnieją na świecie. Jak myślicie, kto przetrwa do końca? Na pewno nie nowi Rosjanie, bo Chińczycy postanowili pozbyć się ich raz na zawsze przy pomocy dynamitu. Zrzucili ze swoich samolotów pełno ładunków wybuchowych po całym terenie tego państwa i na koniec rzucili kilkoma granatami. Trzeba przyznać, że efekt był powalający. Podobno Chińczycy nie spodziewali się, że wybuch będzie tak mocny, że zniszczy połowę kontynentu. Tak oto powstało na świecie nowe morze. W międzyczasie Amerykanie wchodzili coraz głębiej w południowy kontynent, a Australijczycy przybyli do dawnej Skandynawii. Najwyraźniej uznali, że muszą szukać nowego domu, bo podziemny robal ciągle niszczył im budynki. Dotarli nawet do Chin i od razu je zaatakowali. W międzyczasie w tajnym laboratorium na Alasce doszło do wybuchu, który skaził pobliski teren, tworząc potężny nowotwór. Rak zaczął rozprzestrzeniać się na wszystkich ludziach, jednak ci poświęcili się i podpalili źródło problemu razem ze sobą.
Co prawda z laboratorium wyszły jeszcze potwory powstałe z tego nowotworu, ale dwaj amerykańscy superbohaterowie, czyli doktor Plagi oraz Druid, zdołali ich pokonać i udowodnili, że jednak są do czegoś przydatni. Po tym sukcesie Amerykanie uznali, że należy ostatecznie rozprawić się z Argentyną. Dlatego skorzystali z bomb antymaterii i usunęli całkowicie to państwo, a ludziom, którzy przeżyli, pozwolili spotkać się twarzą w twarz z piraniami. Tym samym Stany Zjednoczone stały się najpotężniejszym państwem. Pamiętacie pingwiny? W końcu były gotowe do rozpoczęcia swojego planu. Stworzyły wielkiego robota wyglądającego jak wielki krab, którego zadaniem było pozbycie się wszystkich szczurów na ziemi, aby uwolnić ludzkość od zarazy. Krab zaczął niszczyć wszystko, co spotkał na drodze, aby upewnić się, że żaden szczur się nie ostanie. Ostatecznie cała Afryka, a także Europa zostały zniszczone. Podczas tej akcji zginęło wielu ludzi, ale było to konieczne, aby uratować cały świat. Na koniec robot dokonał autodestrukcji, aby nie wpadł w niepowołane ręce. Na szczęście nikt nie będzie podejrzewał słodkich pingwinów o ludobójstwo, prawda? Świat już nigdy nie będzie wyglądał tak samo. Nie no, Stany Zjednoczone nie mogą być najlepsze. Niespodziewanie w Ameryce Północnej pojawiło się tornado, które zabiło wielu ludzi. Z żywiołem nie da się wygrać. Tymczasem Madagaskar został znowu zajęty przez ludzi. Tego było już za wiele dla pingwinów. Zrobiły nowego robota i postanowiły pozbyć się całej ludzkości. Ludzie nie zasługiwali na to, żeby żyć na tym świecie. Przy okazji doszło do walki ze smokiem wawelskim, który szybko został pokonany. Na koniec pingwiny zniszczyły kraba i mogły cieszyć się pięknym światem, wolnym od ludzi. Chociaż nie do końca, bo niektórzy przez te krabowe promieniowanie zamienili się w grzyboludzi. Pingwiny uznały jednak, że grzyb to nie człowiek, więc można to olać. Po wszystkim wyruszyły na Grenlandię, aby tam zamieszkać, ale okazało się, że jest im tam za zimno. No to podgrzejmy atmosferę. Oj, to im chyba nie wyszło.